Leszek Szostak, jestem studentem Akademii Medycyny Ludowej w Świebodzicach. Uczę się tutaj od 3 miesięcy i jestem bardzo mile zaskoczony, ponieważ mieszkam nieopodal, prowadzę własny gabinet terapii manualnej, zajmuję się leczeniem kręgosłupa, jestem z wykształcenia fizjoterapeutą i ciągle szkolę się. Szukam takich nauczycieli, którzy mogliby mi w mojej pracy pomagać, ponieważ wielu pacjentów potrzebuje nie tylko pracy z samym kręgosłupem, ale także innych rad, które należałoby im udzielać. I trafiłem tutaj, czytając w jednym z gazet ogłoszenie. I w zasadzie no, jestem coraz bardziej zaskoczony tym wszystkim, co się tutaj dzieje. Po pierwsze, często słyszałem o różnych rzeczach, z różnymi ludźmi się spotykam i jakby te same informacje tutaj słyszę od naszego nauczyciela Aleksandra w sposób taki, że one jakby trafiają mocno do przekonania. To jest dla mnie zadziwiające, że rzeczy mi znane nagle rozjaśniają się i są tak oczywiste. Ale to jest mało powiedziane, bo przy tym dowiaduję się o rzeczach niesłychanych. O rzeczach, o których nigdy nie słyszałem, bądź tylko mogłem sobie wyobrażać, że coś takiego istnieje. A on potrafi to tak przekazać, że ściąga jakby tą wiedzę z nieba na ziemię i mówi, to jest normalne, to może robić każdy, także ty, twoi pacjenci, tylko trzeba to poznać i trzeba nad tym systematycznie pracować. I to jest dla mnie zadziwiająca rzecz. I kolejna, która mnie, bo jest to początek szkolenia, sądzę, że jeszcze wiele innych rzeczy będzie ciekawych, ale kolejna, jak on dużą wagę przykłada do naszej kondycji zdrowotnej. W zasadzie nigdzie się z tym nie spotkałem, a dla niego to jest jakby priorytet. Zresztą pisał o tym w ogłoszeniu, że chce, żeby każdy z nas był zdrowy i obiecywał, że każdego z nas wyleczy, bez względu na to, jakie będzie miał schorzenia. I przez te 3 miesiące widzę, że to nie jest jakaś iluzja, tylko faktycznie, ponieważ sam sposób prowadzenia tych zajęć, sposób szkolenia, sposób przebywania tutaj jest jakby zdeterminowany właśnie takim zadaniem i on go systematycznie wykonuje. I w tej chwili coraz głębiej zdaję sobie z tego sprawę, że jest to możliwe, że każdy z nas, bez względu na to, w jakim stanie swojego zdrowia tutaj przybył, będzie faktycznie w pełni zdrowy.
Moje nazwisko Alicja Krzemińska-Becker. Przyjechałam z Łodzi. Jestem bioenergoterapeutą dyplomowanym. Dowiedziałam się o szkole, o akademii, w której teraz jestem obecnie, o której chcę opowiedzieć, w Księżych Młynach. Był to zjazd naturoterapeutów z całej Polski. Bardzo mnie to zachęciło, a przede wszystkim troszeczkę zainteresowało. Po zakończeniu zjazdu mieliśmy troszeczkę wolnego czasu, bo to wiadomo, że były wakacje. Zastanawialiśmy się w grupie, co dalej z nami robić, bo po samej bioenergoterapii to niestety, ale żeby ludziom pomagać, to jest bardzo mało. I tu jest cudowna alternatywa właśnie z tą Europejską Akademią Medycyny Ludowej. Ze względu na to, że tak jak chcę powiedzieć, jest tak, nie dość, że praktyki to jest 90%, więc wszystko praktykujemy na super urządzeniach. Mamy odnowę biologiczną swoich organów oraz uczymy się, jak pomagać ludziom. Robimy maście, zbieramy zioła, praktycznie od A do Z. Jest to informacja, tu już w tej chwili zaczynamy czwarty miesiąc. Jest to okres taki, że był dla nas bardzo ciężki, bo były dojazdy, ale to tak nas wszystkich zainteresowało, że niestety te warunki pogodowe nam nie przeszkodziły, tylko dojeżdżamy, mam nadzieję, że wszystko nam się uda skończyć bardzo dobrze. Co jeszcze bym chciała powiedzieć? <clears throat> Jestem bardzo zadowolona, że mogę korzystać z sauny, brać borowinę, masaże. Uczymy się bardzo dużo spraw dotyczących właśnie nastawiania kręgosłupa. To można powiedzieć, o zakrapiamy oczy. Co ja mogę o sobie powiedzieć? Ja nosiłam okulary, nie widziałam, bo mam jedną na plus 3,5, a drugą mam na minus 3, drugie oko. W tej chwili po praktycznie 2 miesiącach czytam bez okularów. Jest to bardzo duże zainteresowanie chociażby w moim domu, ze względu na to, że tak może ludziom ciężko powiedzieć i uwierzyć, ale jak ktoś widział, że noszę okulary i czytam w okularach, natomiast w tej chwili to samo robię bez, w związku z tym zaczyna się dosyć spore zainteresowanie wśród rodziny i moich sąsiadów. Ale ja się dopiero uczę, mam nadzieję więcej informacji jeszcze uzyskać, bo to jeszcze do lipca mamy. Co jeszcze chciałam powiedzieć? Mamy piękne, wspaniałe warunki i nauki, i bytowania. Także pod każdym względem jesteśmy bardzo zadowoleni. Wszyscy tutaj. I dziękuję serdecznie, jeżeli można, to zapraszamy do nas. Dziękuję, Aleksander, że nas przyjąłeś, bo w ogóle jesteśmy bardzo zadowoleni.
I u nas w Bioenergetyku Łódzkim jest też duże zainteresowanie i mam nadzieję, że parę osób przyjedzie tutaj na zjazd, który będziesz organizował, bo już nas pytali, tak? <laughs> Także dziękuję serdecznie.
Nazywam się Eleonora Słowińska-Gronert, mieszkam w Błaszkach, jestem czeladnikiem bioenergoterapii. Zapoznałam się z panem Chareckim w Księżych Młynach. Jest to spotkanie bioenergoterapeutów z całej Polski. Pan Charecki miał tam swój wykład. Bardzo mnie to zainteresowało i w związku z tym chciałam po prostu poznać bliżej jego metodę uzdrawiania organizmu i jednocześnie odmładzania. W moim życiu się wydarzyło dużo tragicznych sytuacji, które wymagały również pomocy bioenergoterapeutów, ponieważ najbliższe osoby z rodziny chorowały i miałam różne kontakty z bioenergoterapeutami z pozycji <clears throat> właściwie mojej pacjenta. Widziałam, jakie są skutki, jakie są lecznicze skutki tego ich działania, ale również wydawało mi się, że zauważyłam błędy, ponieważ jak sama zorientowałam się w czasie mojej nauki, jest to po prostu dosyć niełatwy temat i trzeba na to szerokiej wiedzy. W związku z tym zainteresowało mnie to w wykładzie pana Chareckiego, że nie stosuje tylko jednej metody uzdrawiania, tylko jest to kilka metod, które oddziaływują na cały organizm. W związku z czym uważałam, że jest to metoda skuteczna. <laughs> I zapragnęłam po prostu, żeby zapoznać się z nią. Napisałam maila, dostałam w odpowiedzi telefon i w ten sposób zorientowałam się, że jest szkolenie, którym mogłabym wziąć udział. No i tak się przygoda zaczęła, jeżeli chodzi o to szkolenie i jestem zadowolona. Dużo wiedzy w tej chwili jest przekazywane na szkolenia, które są zupełnie dla mnie nowe i bardzo aprobujące, znaczy absorbujące. W związku z tym jest na przykład, <clears throat> jeżeli chodzi o metodę leczenia oczu, jest to metoda, gdzie używa się odpowiednich ćwiczeń, naturalna zupełnie. Znałam ją wcześniej, natomiast tutaj dowiedziałam się, że można ją również udoskonalić poprzez zastosowanie ziół, którymi się zakrapla oczy. Więc jest to całkowita innowacja do tego materiału, który jest w internecie.
W trakcie nauki również poznajemy po prostu inne metody, na przykład metodę regeneracji komórek, co jest bardzo fantastyczne. Poznajemy różne nowe zioła. Ja również miałam kontakt z ziołami i również dużo się interesowałam tymi tematami, natomiast jest to całkowite nowe novum. Zapoznajemy się, jak się te maście robi, jak się to po prostu stosuje. No i świetnym przykładem jest to, że po prostu widzimy efekty działania na swoim własnym organizmie. Mam możliwość sprawdzenia działania maści i one też bardzo skutecznie działają i po prostu regenerują naskórek i dają działania przeciwzapalne. To na tyle.
Andrzej Pietrzak, mieszkam w Pajęcznie. Trafiłem tutaj po prostu podczas kontaktów z Aleksandrem na zjeździe bioenergoterapeutów, gdyż tam go poznałem zresztą i nie myślałem, że ten moment poznania będzie kontynuowany. Na kurs trafiłem z przypadku. Interesuję się radiestezją i w tym kierunku uważam, że jestem dobry. W tym temacie mam wykłady nawet, które są raczej kontrowersyjne ze względu na treści. Bioenergoterapia musi być połączona z radiestezją, ze względu na to, że leczyć można, ale trzeba przygotować środowisko czy teren, w którym daną osobę, co leczymy, ma przebywać. I dlatego propozycja wzięcia udziału w takim kursie była dla mnie propozycją nie do odrzucenia, ze względu na to, że mogę wtedy bardziej pomóc komuś, gdyż likwidując teren czy miejsce pracy, pobytu, jestem w stanie jednocześnie zregenerować później daną osobę. Kurs ten mi się podoba. Podoba z kilku względów. Nie jest szablonowy, jest dużo praktyki i Po prostu widzę duże zaangażowanie i odwagę osoby prowadzącej, osoby, która zorganizowała ten kurs. Nie sądzę, żeby ktoś inny miał tyle odwagi, co osoba ta, która prowadzi, konkretnie Aleksander, który prowadzi ten kurs. W czym upatruję to? W sposobie podejścia do człowieka chorego. Dla mnie był szokiem i jestem pełen podziwu za to, za sposoby jego leczenia. I sądzę, że tak powinien postępować każdy bioenergoterapeuta. Liczy się człowiek, którym mamy do czynienia, a potem jest reszta. Prawo, nieprawo. Mamy wyzdrowieć, dać zdrowie osobie. I to jest chyba najważniejsze. I tego uczę się tutaj. Uczę się poprzez raz, zdolne manualne, praktyczne zajęcia. Dwa, wiedza, nazwijmy teoretyczna, którą nie zawsze możemy spotkać w literaturze polskojęzycznej. Mamy dużo literatury rosyjskiej, która wiemy, że jest bardziej wyrozumiała i bardziej otwarta na problemy zdrowotne niż literatura, którą my mamy u nas w kraju, która po prostu posiada jakieś piętno, no nazwijmy to kulturowe. Wymagania stawiane przez Aleksandra, mianowicie wymaganie zdrowia. I tutaj jest bezwzględny w celu wyegzekwowania zdrowia u kursanta. No nie wiem, no. Życzę każdemu takiego nauczyciela. Dziękuję.